Siedź cicho, póki cię tolerują. Mruknął Wiktor do rodziców żony w rocznicę jej ślubu. Ale odpowiedź jego teściowej uciszyła całą aulę. Ludmiła krzątała się po mieszkaniu jak szalona, poprawiając obrus, włosy czy zegar na ścianie, jakby to była jej wina, że nie wszystko idzie zgodnie z planem. W kuchni bulgotał kompot z suszonych owoców, na parapecie stygł domowy śledź pod futrem, a w piekarniku kończyła się bułka z kurczakiem, którą robiła tylko na specjalne okazje. Za oknem leniwie topniała lutowa breja, ale w mieszkaniu było sucho, ciepło i pachniało wakacjami, mieszanką octu, koperku i lekko przypalonej wołowiny. Kończyła trzydzieści pięć lat. Nie był to okrągły wiek, ale i tak znaczący. Chciałem to zorganizować tak, by została zapamiętana, nieostentacyjnie, ale w miły i ciepły sposób. Bez fajerwerków, ale z toastami od serca. Stołówkę w fabryce Kalibr zarezerwowano jeszcze w styczniu, za pośrednictwem Tamerii Aleksiejewny z komitetu partyjnego, z którą Ludmiła utrzymywała kontakt od czasów technikum. Uzgodniono, na jeden wieczór aula zostanie udekorowana balonami i wstążkami, orkiestra dęta zagra kilka kompozycji retro, a oni pozwolą ci przynieść własne. Wszystko jak ludzie. Ludmiła sama uszyła sukienkę, materiał, niemiecki jersey w niebieskie małe kropki, przywiozła w zeszłym roku ciotka z krajów bałtyckich. Wzór ściągnęła z magazynu Burda, przerysowała na tapetę, długo mierzyła. Okazało się proste, ale gustowne. Na buty natomiast musiała wydać ostatnie oszczędności, polskie, białe, z klamrą. Leżały w pudełku przez tydzień, nietknięte. Jej podekscytowanie rosło z minuty na minutę. Jej rodzice mieli przyjechać wieczornym pociągiem z Jarosławia. Powinni być w mieście już od godziny. A teraz stała przy oknie, spoglądając w dół, wyłapując każdy dźwięk zbliżającego się wagonu. Maria Pawłowna, jej matka, w młodości pracowała jako sanitariuszka, ale przez ostatnie kilka lat pozostawała w domu, by opiekować się ojcem. Zawsze była cichą, ale niezwykle odporną kobietą. Ludmiła wiedziała, że dziś jej matka założy ten sam garnitur z czeskiego sztruksu, beżowy, z okrągłym kołnierzykiem, który oszczędzała na specjalne wyjazdy. Nikołaj Siergiejewicz, jej ojciec, były brygadzista obrabiarek, człowiek małomówny, ale uprzejmy, zawsze zachowywał prostą twarz, jakby w każdej chwili miał wejść do sklepu i wydać polecenie. Byli ludźmi, o których mówi się prości, ale prawdziwi. Wiktor był inny. Był wysoki, o ostrych rysach i wiecznie niezadowolonym wyrazie twarzy, pracował w dziale zaopatrzenia, miał podejście do szefów i, według Ludmiły, patrzył na ludzi jak przez kalkulator, ile jesteś wart i do czego się nadajesz. Nie ukrywał swojej irytacji z powodu rocznicy. Nie podobało mu się ani miejsce, ani pomysł, a tym bardziej przyjazd rodziców żony. Wczoraj wieczorem zauważył ponuro, że znowu ci wieśniacy przyjadą z torbami i prostymi toastami, jak w dziewięćset którymś roku.
Ludmiła jak zwykle milczała. Przez lata życia z Wiktorem przyzwyczaiła się do łagodzenia zakrętów i nie wdawania się w kłótnie. Ale tego dnia szczególnie chciała, żeby wszystko poszło łaskawie. Przynajmniej jeden wieczór, bez odleżyn, bez napięcia, bez wyśmiewania. Przez ostatni miesiąc zbierała wszystko po kawałku, kupiła majonez od laboranta w fabryce, załatwiła kiełbasę lekarską przez męża kuzynki, wymieniła słoik papryki na paczkę papierosów, którą Wiktor gdzieś zdobył. Ludmiła poświęciła wszystkie nerwy na przygotowania, ale wciąż miała nadzieję, że święta będą udane. Umyła okna, wyprała wszystkie kryształowe kieliszki kupione na wesele, uszyła nawet proste serwetki, czerwone, z białym brzegiem. W ten sposób chciała podziękować rodzicom. Za wszystko. I wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Ludmiła podskoczyła i wybiegła na korytarz. W drzwiach stała jej matka w kapeluszu przewiązanym szalikiem i ojciec z walizką w jednej ręce i bukietem goździków w drugiej. Ich twarze promieniały ekscytacją i radością. Przytuliła ich mocno, zagłębiając się w chusteczkę mamy, czując znajomy zapach mydła i waleriany. Mama zmrużyła oczy i powiedziała cicho, stałaś się pięknością, Ludoczko. Ojciec nic nie powiedział, ale jak zawsze skinął głową i mocno ją przytulił. Na korytarzu zapadła cisza. Wiktor wyszedł z pokoju, niespiesznie, z filiżanką kawy. Rzucił okiem na gości i powiedział, no, poszliśmy już? Jest przeciąg. Ludmiła zacisnęła usta. Rodzice jak zwykle udawali, że tego nie zauważają. Zdjęli płaszcze, złożyli starannie swoje rzeczy, poszli do kuchni, usiedli przy stole, postawili słoik marynowanych grzybów i babeczkę upieczoną w żelaznej foremce z dziurką. I było tak, jakby nic szczególnego się nie wydarzyło. Ale gdzieś w głębi duszy Ludmiła poczuła coś nowego. Nie urazę, nie. Ale niepokojącą pewność, że dzisiejszy dzień może zmienić więcej niż tylko wiek w paszporcie. Wieczorem mieszkanie przypominało miejsce zbiórki przed majówką. Ludmiła próbowała zrobić wszystko naraz, dokończyć krojenie sałatki żarłok, zawinąć kanapki ze szprotką, sprawdzić, czy nie zapomniała przynieść z piwnicy kompotu agrestowego. Wiktor leżał na kanapie z gazetą i od czasu do czasu wykonywał rzuty, od których Ludmil drżały palce. Leniwie wertował prawdę, parsknął śmiechem i zauważył, że w sowieckim reżimie jedyne, co umieli robić, to organizować uczty, po czym dodał, że Lenin musi się w tym tempie obracać w mauzoleum. Tymczasem Maria Pawłowna obierała jajka przy oknie. Robiła to cicho, zręcznie, bez zbędnych ruchów, jak zawsze, jakby nie była gościem, ale we własnej kuchni. Nikołaj Siergiejewicz czytał stary numer Ogonioka, który znalazł w przedpokoju.
Ludmiła przyłapała się na myśli, że w tej scenie jakby żyło coś więcej. Coś między wierszami. Jakby wszyscy w tym mieszkaniu udawali, że wszystko jest w porządku, tylko po to, by się nie załamać. Wiktor podszedł do lodówki, głośno trzasnął drzwiami i bez patrzenia otworzył je. Niedługo w domu nie będzie miejsca, gdzie mogłoby spaść jajko. Wszędzie jest pełno jedzenia. To tak, jakbyś zapraszała mnie na wesele, a nie na własną rocznicę. Ludmiła odpowiedziała cicho, że będzie dużo gości i nie chcą, żeby ktokolwiek czuł się niekomfortowo. Wiktor uśmiechnął się i wrócił na kanapę. Maria Pawłowna ucichła, ale kontynuowała cięcie. Ludmiła poczuła, że niewidzialna nić łącząca kuchnię z pokojem zacieśnia się. Wieczorem nakryła do stołu, niewystawnie, ale starannie. Haftowany obrus, kieliszki z weselnego kompletu, śledzie z cebulą, gorące potrawy. Wiedziała, że rodzice uwielbiają takie wieczory. Nie w restauracji, ale ciepłe. Wiktor wyszedł w koszuli, bez marynarki, co już było zaskakujące, i usiadł naprzeciwko ojca Ludmiły. Na twarzy miał wyraz zmęczenia i znudzenia. Widelec w jego dłoni był jak obcy przedmiot. Zaczął od tego, że do ósmej jest jeszcze jedno zebranie w fabryce, po czym powiedział, że gdybym nie obiecał, już dawno poszedłbym do przyjaciół, dziś są urodziny Geny. Maria Pawłowna udała, że nie słyszy, ale jej ramiona lekko opadły. Nikołaj Siergiejewicz w milczeniu wziął chleb i skinął na córkę. Wiktor zerkał od czasu do czasu na telewizor, który działał bez dźwięku. Na ekranie wyświetlał się program Wremie. Pod koniec kolacji nie mógł już wytrzymać. Ty, Ludę, starasz się zrobić wszystko, i sałatkę, i ananasy. Ale dla kogo to wszystko? Dla rodziny, która jutro wróci na wieś? A może dla siebie, żeby uspokoić sumienie? Ludmiła zamarła na chwilę. Nie wiedziała, co powiedzieć. Nie wyglądało to na obelgę, ale w jej głosie było coś, co przeszywało na wskroś. Wiktor wstał, wzruszył ramionami i powiedział, że idzie spać, i tak muszę rano wstać. Wyszedł, pozostawiając za sobą cień powściągliwości. Nikołaj Siergiejewicz dokończył posiłek w milczeniu. Maria Pawłowna zaproponowała Ludmile herbatę, ale ta odmówiła. W nocy Ludmiła długo nie mogła zasnąć. Leżała wpatrując się w sufit i analizowała w głowie słowa Wiktora. Może naprawdę był po prostu zmęczony? Może przesadzała. Przecież nie krzyczał ani nie przeklinał, po prostu powiedział, jak było. Może naprawdę robi za dużo zamieszania. Jej rodzice wyjadą, wakacje miną i wszystko wróci do normy. Ale z jakiegoś powodu te myśli tylko to utrudniały. To było tak, jakby kamień osiadł w jego piersi, niewyraźny, ciężki, nieugięty. Rano Wiktor wyszedł do pracy wcześnie, bez pożegnania. Ludmiła gotowała owsiankę i wydawało jej się, że w kuchni pachnie nie owsianką, ale pustką.
Maria Pawłowna zmywała naczynia, nucąc cicho do siebie. Nikołaj Siergiejewicz czytał gazetę. Wszystko było jak zwykle, tylko w środku Ludmiła po raz pierwszy doznała uczucia, które trudno było nazwać. Nie uraza. Nie złość. Ale coś w rodzaju małego, ale uporczywego pękania w szwach, jakby tkanina, na której zbudowała swoje życie, zaczęła się powoli rozpadać. Niezauważalnie, ale nieodwracalnie. Do wieczora aula fabrycznej stołówki zmieniła się nie do poznania. Proste zasłony ozdobiono papierowymi goździkami i dwoma hasłami wydrukowanymi na maszynie do pisania: Szczęśliwej rocznicy, Ludmiło Siemionowna. I życzymy szczęścia, zdrowia i spokojnego nieba. Na ścianie, obok głośnika, znajdował się gramofon Vega, z którego cicho grały instrumentalne melodie, aż do przybycia orkiestry dętej. W rogach ustawiono sztuczne palmy w wanienkach, a w pomieszczeniu pachniało mandarynkami, szprotkami i wodą kolońską Shipper. Goście zaczęli się zbierać o szóstej. Najpierw koledzy Ludmiły, ciche, powściągliwe kobiety w identycznych brązowych sukienkach i mężczyźni w garniturach z błyszczącymi łokciami. Potem przybyli krewni, ciocia Ała z fabryki słodyczy w czerwonym lureksowym swetrze z kartonem ptasiego mleczka pod pachą, wujek Walentin, były kierowca, ze srebrnym zębem i mocnym uściskiem dłoni. Wkrótce pojawili się sąsiedzi, Irina z komitetu związkowego, z ciężkim głosem jak speaker, i Anatolij, kierownik działu mieszkaniowego i usług komunalnych, w okularach, który zawsze starał się powiedzieć coś mądrego, ale nie na miejscu. Ludmiła spotkała się ze wszystkimi przy wejściu, poprawiając sukienkę i starając się wyprostować plecy. Sukienka pasowała dobrze. Gorzej było z uśmiechem. Widziała, że Wiktor od początku zachowywał dystans. Pojawił się jako ostatni, koło siódmej, w marynarce i z wyrazem znudzonej wyższości. Obok niego siedział jego kolega Gine, człowiek głośny, z żartami poniżej pasa i zwyczajem klepania wszystkich po plecach. Natychmiast podeszli do stołu, nalali sobie po sto gramów i zaczęli się rozgrzewać. Maria Pawłowna i Nikołaj Siergiejewicz usiedli bliżej środka pokoju, jak zawsze, skromnie, starając się nie przeszkadzać. Maria ostrożnie położyła torebkę na kolanach, poprawiła kołnierzyk i z ciekawością obejrzała biżuterię. Mikołaj siedział wyprostowany z rękami na stole. Ludmiła podeszła, pocałowała ich oboje w policzek i podała odręcznie napisane menu. Były tam zimne przystawki, sałatka świąteczna, kurczak w zalewie i ciasto od Ały. Maria uśmiechnęła się. Czuła się dumna, ale też nieswojo. Wszystko było zbyt głośne, zbyt na uboczu. Kiedy wszyscy usiedli, tosty zaczęły się jeden po drugim.
Jako pierwszy wstał Anatolij, szef sklepu. Długo opowiadał o męstwie robotników, wspominał, jak Ludy jako pierwszy przemawiał w komsomole, po czym życzył wszystkiego, czego w życiu brakuje i z trudem opadł na krzesło. Wtedy Ała i ciocia Ira z Komitetu Związkowego zaśpiewały sto lat na dwa głosy, łamiącym się, ale szczerym głosem. Ludmiła skinęła głową, podziękowała, próbowała się uśmiechnąć, choć z każdym toastem czuła narastające w niej napięcie. Wiktor pił szybko, ale nie do tego stopnia, by stracić kontrolę. Czekał na ten moment. I czekał. Kiedy dźwięki błękitnej wieczności na płycie gramofonowej ucichły i wszyscy się uciszyli, wstał, nalał sobie drinka, spojrzał z nad szklanki na rodziców Ludmiły i nagle powiedział z przymrużeniem oka: no, towarzysze. Za jubileusz. A rodzicom proste życzenia. Siedźcie cicho, cieszcie się, że w ogóle was zaproszono. To są kulturalni ludzie, a nie Rada Sołecka. Na sali zapadła głucha cisza. Ktoś od razu nie zrozumiał, ktoś udawał, że nie słyszy. Dzinę prychnęła, wujek Walentin kwaknął, jakby się zakrztusił. Ała zaokrągliła oczy. Ludmiła zamarła. W głowie jej dzwoniło. Czas jakby się zatrzymał. Odwróciła się do matki, by zobaczyć jej reakcję. Ale Maria Pawłowna już wstawała. Powoli, niespiesznie, poprawiała spódnicę i głaskała rękawy. Na jej twarzy malował się ten sam spokój, jakby właśnie zabrzmiała muzyka, a nie kpina. Spojrzała wprost na Wiktorę, bez strachu, bez złości. Tylko z jakąś szczególną powagą, jakby stał przed nią niedorosły mężczyzna, ale chłopiec, który obraził staruszkę w autobusie. Goście milczeli. Ktoś odłożył widelec. Nikołaj Siergiejewicz nie poruszył się, ale jego szczęka zacisnęła się lekko. Maria Pawłowna zrobiła krok do przodu, chcąc coś powiedzieć. W tym momencie ani łyżka, ani szklanka nie zadzwoniły w sali. Nawet piszczące w kącie radio nagle ucichło. Coś ważnego wisiało w powietrzu, jak przed burzą, albo zanim ktoś powie prawdę, która już dawno miała zostać usłyszana. Ludmiła nie oddychała. Nie wiedziała, co powie jej matka. Ale wiedziała na pewno, że po tych słowach wszystko już nigdy nie będzie takie samo. Maria Pawłowna stała nieruchomo, nie spiesząc się z odpowiedzią. W jej spojrzeniu nie było gniewu ani urazy. Tylko głęboka ludzka godność, która gromadzi się w człowieku przez lata, nie przez słowa, ale przez czyny, nie przez głośne frazy, ale przez długotrwałe, cierpliwe milczenie. Rozejrzała się po sali, jakby sprawdzając, czy nikt jej nie słyszy. Ale nawet gdyby nikt jej nie słyszał, i tak powiedziałaby to, co zamierzała powiedzieć. Ponieważ musiała. Ponieważ istnieją granice.
Wiktor stał z kieliszkiem, jakby w oczekiwaniu na oklaski, z tym samym zadowolonym z siebie mrużeniem oczu, które Ludmiła znała do znudzenia. Ale teraz nie wyglądał na pewnego siebie. Na widowni nie było uśmiechów ani chichotów. Wyglądało to tak, jakby ludzie zatrzymali się w swoich ruchach, ktoś zawisł z widelcem w powietrzu, ktoś z podniesionym kieliszkiem, ktoś po prostu spuścił wzrok. Maria Pawłowna mówiła cicho. Nie drżącym głosem, ale z tą pewnością siebie, którą można znaleźć nie na scenie, ale w zwykłej kuchni, kiedy nie wiesz, co zrobić, aby wyleczyć przeziębienie dziecka, z wyjątkiem ciepłego mleka i miłego słowa. Powiedziała, że cieszy się, że jest tutaj, wśród ludzi, których kocha jej córka. To było wielkie szczęście widzieć, jak Ludę dorasta, staje się dorosła, niezależna. Ale, dodała, nie możemy zapominać, kto stoi za tą kobietą. Kto ją wychował, kto trzymał za rękę w dzieciństwie, kto odprowadzał na pierwszą zmianę w żłobku i spotykał na przystanku w deszczu. A jeśli ktoś myśli, że jest lepszy od innych, powinien najpierw pomyśleć, czy nie osiągnął tego kosztem innych. Nie podała nazwiska. Ale było jasne, o kim mówiła. Nagle przypomniała sobie zdanie, które Mikołaj Siergiejewicz często powtarzał, gdy Ludę była dzieckiem. Kto nie jest zakorzeniony w ziemi, nie nadaje się do nieba. Według niej zostało to napisane przez Twardowskiego, człowieka, który sam znał wartość prostoty. Zakończyła słowami, nie przyjechaliśmy tu po wdzięczność. Spojrzenie naszej córki wystarczyło, abyśmy wiedzieli, że wszystko nie poszło na marne. Ale obrażanie rodziny nie jest oznaką siły. To, Wiktor, jest oznaką niedojrzałości. I z tymi słowami wróciła na swoje miejsce. Bez patosu. Bez pozowania. Po prostu usiadła. Cisza zawisła w sali jak gruba kurtyna. Nikt nie wiedział, jak się zachować. Nawet gramofon się zatrzymał, jakby wahał się, czy odtworzyć następną płytę. Wiktor stał, jakby ktoś zapomniał mu powiedzieć, żeby usiadł. Jego ręka ze szklanką opadła. Jego twarz pociemniała. Ale nie wypowiedział żadnych słów. Ani wymówki, ani sarkastycznego żartu. Po raz pierwszy przez cały wieczór nie wydał z siebie żadnego dźwięku. Usiadł z dala od wspólnego stołu i już nie wstał. Pierwsze klaśnięcia zabrzmiały niepewnie. Ktoś, być może Ała, nieśmiało uniósł dłonie, jakby przepraszając. Potem klaskał szef Anatolii, potem Irina z komitetu związkowego, potem wujek Walentin z lekko zaczerwienionymi oczami. Oklaski nie były hałaśliwe. Były tak jak sama przemowa Marii Pawłowny, szczere. Ktoś wstał, ktoś skinął głową z aprobatą.
Ludzie w sali zaczęli spoglądać na siebie, a z każdym spojrzeniem napięcie słabło. Ludmiła siedziała ze spuszczonymi oczami. Nie wiedziała, jak trzymać widelec, gdzie położyć ręce, jak wyprostować plecy. Ale nie musiała nic robić. Była już chroniona. Mama, ta sama mama, którą uważała za łagodną i uległą, wstała i powiedziała na głos to, o czym Ludmiła bała się nawet pomyśleć. W tym momencie coś w jej wnętrzu zadrżało. Jakby pękł niewidzialny mur budowany przez lata z ostrożności, kompromisów i nieśmiałości. Prawdziwa Ludmiła zaczęła się przez niego przebijać. Ta, która nie musi niczego łagodzić. Ta, która nie wstydziła się tych, którzy ją wychowali. Wiktor już nie wstał. Nalał sobie trochę, spojrzał na talerz, słuchał, ale nie słyszał. Jego koleżanka Gina też stała się cichsza, żarty się skończyły. Ludmiła zauważyła, jak goście coraz częściej zwracają się do jej rodziców. Ktoś zapytał o przepis na grzyby, ktoś przypomniał sobie, jak Nikołaj Siergiejewicz prowadził łącznik na subotnikach. Po raz pierwszy od dawna Ludmiła poczuła, że nie jest sama. Że ma nie tylko pamięć o dobroci, ale także żywych ludzi w pobliżu, którzy mogą stanąć w obronie siebie i jej. Podniosła wzrok i spojrzała na matkę, która, jak gdyby nigdy nic, nalewała herbatę sąsiadce. I po raz pierwszy tego wieczoru uśmiechnęła się szczerze. Po wakacjach Wiktor prawie w ogóle się nie odzywał. Nie było krzyków, kłótni, przesadzasz czy tylko żartowałem. Ciężko chodził po mieszkaniu, jakby meble mu przeszkadzały, patrzył przez Ludmiłę, nie zatrzymując wzroku. Ona również milczała. W tej ciszy było wszystko: zmęczenie, chłód, świadomość, że rozmowa, która powinna odbyć się dawno temu, jest teraz niepotrzebna. Wszystko zostało już powiedziane, ale nie słowami, czynami, spojrzeniami, pauzami, które skrywały więcej niż długie wyjaśnienia. Drugiego wieczoru po rocznicy, kiedy Wiktor wrócił do domu później niż zwykle, czekała na niego w kuchni. Światła były przygaszone, czajnik zimny, a zegar na ścianie tykał wyjątkowo głośno. Wszedł, odwiesił płaszcz, nie patrząc w jej stronę, i wymamrotał coś w stylu jestem zmęczony, nie mam czasu na rozmowę. Ludmiła spokojnie powiedziała, że jedzie na kilka dni do rodziców. Przytaknął. Żadnego dlaczego, żadnego a ja? Żadnego sprzeciwu, żadnej próby zatrzymania. I w tej ciszy było coś beznadziejnie jasnego. Jak w niepodpisanym liście, w którym wciąż wiadomo, kto jest autorem. Nie spakowała wiele, jedną walizkę i torbę. Resztę postanowiła zabrać później, jeśli będzie chciała. Klucze zostawiła na szafce nocnej. Stacja nie była daleko, pociąg był wieczorny, zimny.
W wagonie pachniało węglem i rozmowami innych ludzi. Jechała, wyglądając przez okno, w którym odbijały się światła i jej własna twarz, zmęczona, blada, ale w jakiś sposób bardziej realna. To było tak, jakby po ucieczce z długiego etapu wyszła w końcu na korytarz, gdzie mogła być po prostu sobą. Jarosław przywitał ją ciemnością i ciszą. Na peronie stał jej ojciec w starym płaszczu z wywiniętym kołnierzem. Nie zadawał żadnych pytań, tylko wziął swoją torbę i poszedł obok niej. Światła paliły się przy wejściu, a na pierwszym piętrze w oknie widać było cień jej matki. W mieszkaniu pachniało kapuśniakiem, jak w dzieciństwie. Tapeta wciąż ta sama, z gałązkami jarzębiny, dywan na ścianie, garnek z wrzątkiem w kubku na parapecie. Chruszczowka, od której Ludmiła stroniła w młodości, nagle wydała jej się okrętem, który powrócił ze wzburzonego morza. Rano, gdy weszła do kuchni, matka już przygotowywała kaszę mannę. Radio grało muzykę z The Office Romance. Jedli w milczeniu, jak to bywa w rodzinach, gdzie słowa nie są potrzebne. Po śniadaniu zadzwonił telefon. Ludmiła wiedziała, kto to. Inna Aleksiejewna, matka Wiktora. Jej głos był lodowaty i miarowy, bez intonacji. Powiedziała, że Ludmiła postąpiła pochopnie. Że w rodzinie kobiety powinny być gie jak wierzby, a nie jak siekiery. Mężczyznom powinno się pozwalać popełniać błędy, a nie robić z nich głupców na oczach wszystkich. Nie wtrącaj się w sprawy mężczyzn. Dom to nie trybuna. Jeśli wrócisz, to minie. Jeśli nie wrócisz, będziesz tego żałować. Ludmiła wysłuchała go w milczeniu i rozłączyła się. Wieczorem wyciągnęła z szafki album. Były tam zdjęcia, ukończenie szkoły, ślub, dączą, Ludmiła z ciastem przy kuchence, Wiktor w cieniu, często z zaciśniętymi ustami. Były też inne zdjęcia, z hali produkcyjnej, z wycieczek związkowych, na których śmiała się obok kolegów, gdzie w jej oczach było światło. Patrzyła na dawną siebie i pytała, gdzie byłaś przez cały ten czas? Kilka dni później poszła na targ i kupiła mamie nowe kapcie, a sobie dzbanek do kawy. Prosty, aluminiowy. Po powrocie zaparzyła kawę, ostrożnie postawiła kubek na parapecie, odsunęła zasłonę i usiadła obok. Za oknem było mroźno, ale słonecznie. Dozorca odśnieżał wejście, dzieci lepiły krzywego bałwana. W oknie naprzeciwko kobieta w szlafroku stukała w dywan. Wszystko było jak zwykle. Ale Ludmiła siedziała, uśmiechała się. Nie głośno, nie zwycięsko. Po prostu cicho, jak osoba, która obudziła się rano i nagle zdała sobie sprawę, że oddycha swobodnie. Jej wzrok padł na buty mamy, te same, w których przyszła na przyjęcie. Wypolerowane do połysku, skromne, ale z jakąś wewnętrzną dumą.
I nagle Ludmiła zrozumiała, bycie silną nie oznacza krzyczenia. Bycie silnym oznacza wstanie pewnego dnia i spokojne odejście. Do miejsca, gdzie jesteś mile widziany. Gdzie znają wartość ciszy. Gdzie szafa zawsze pachnie lawendą, a za tobą stoją ci, którzy cię nie zdradzą. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.